Witajcie serdecznie. Dzień dobry. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś piątek, dwudziestego pierwszego lipca. Zapraszam, posłuchajcie kolejnego fragmentu listu Ojca Pio, pisanego do ojca Augustyna trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Mój Ojcze najdroższy, chciałbym choćby na chwilę tylko odsłonić przed Tobą me wnętrze, żeby Ci pokazać ranę, którą Najsłodszy Jezus z miłości otworzył w moim sercu. W końcu znalazło kochającego i tak się w nim rozmiłowało, że nie potrafi go już rozgniewać. Znasz już kochającego. On nigdy się nie gniewa na tych, którzy go obrażają. Liczba doznanych dowodów Jego miłosierdzia, napełniających moje serce, jest nieskończona. Moje serce przyznaje, że naprawdę nie ma się przed Nim czym chlubić. Umiłował mnie i wybrał spośród tak licznych stworzeń. Kiedy go pytam, co takiego uczyniłem, żeby zasłużyć na tak wielkie pociechy, on się do mnie uśmiecha i powtarza mi, że takiemu orędownikowi niczego się nie odmawia. W zamian prosi mnie tylko o miłość. Czy może jednak nie jestem mu winien samej wobec niego wdzięczności? O mój Ojcze, gdybym tak mógł jemu sprawić radość równie wielką, jaką on mi sprawia. On tak się zachwycił mym sercem, że cały płonę jego boskim ogniem, jego ogniem miłości. Czym jest ten ogień, który całego mnie ogarnia? Ojcze mój, jeśli Jezus daje nam tyle szczęścia na ziemi, to co będzie w niebie? Niekiedy zadaję sobie pytanie, czy są dusze, które nie czują w sobie owego płonącego ognia? Wtedy szczególnie, kiedy znajdują się przed Nim, ukrytym w Najświętszym Sakramencie?
Mnie wydaje się to niemożliwe, a najbardziej już, gdy jest to kapłan czy zakonnik. Może dusze twierdzące, że nie czują tego ognia, nie zauważają go z racji ich większego serca. Przystaję na to tylko dzięki tej życzliwej interpretacji. Bywają chwile, w których przychodzi mi na myśl surowość Jezusa i wtedy robi mi się smutno. Zaczynam rozważać Jego łaskawość i zaraz doznaję pociechy. Nie potrafię się oprzeć pragnieniu całkowitego oddania się tej słodyczy, temu szczęściu. Czym jest, Ojcze, to, co czuję? W Jezusie pokładam tak wielką ufność, że nawet gdybym ujrzał otwarte przede mną piekło i znalazł się na krawędzi przepaści, nie straciłbym zaufania, nie poddałbym się rozpacza, rozpaczy. Nadal bym mu ufał. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Życzę miłego dnia. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia jutro.